Ahoj, tutaj Magda i dzisiaj zapraszam Was na book haul, czyli pokażę Wam książki, które przybyły do mnie w ostatnim czasie. Niektóre z nich już przeczytałam, jednak jak to ja, większość z nich jeszcze jest nieprzeczytanych. Jest ich około dwudziestu, gdzieś tam w okolicach dwudziestu, dlatego bez zbędnego przedłużania zaczynajmy, żeby ten filmik nie trwał wieki. Zacznę może od książek, które dostałam od wydawnictwa kobiecego i mam tutaj Ring Girl od Kian Hanner. Ta książka jest już przeze mnie przeczytana, przeczytałam ją w lipcu, dlatego jeśli chcecie poznać moją opinię o tej książce, to zapraszam do podsumowania lipca, a tutaj po prostu powiem, że nie spodziewałam się tego, że ta pozycja naprawdę będzie tak dobra i tak dobrze mi się ją czytało, dlatego naprawdę myślę, że mogę ją polecić. W ogóle nie widać, że napisała to polska autorka, dlatego tym bardziej warto po to sięgnąć. Dalej mam Z widokiem na miłość i ja od tej autorki czytałam Kocham tylko tak, czyli jedyną książkę od tej autorki wydaną jeszcze w Polsce i muszę powiedzieć, że tamta pozycja w ogóle mi się nie podobała, natomiast ta bardzo przypadła mi do gustu, ponieważ tę książkę również przeczytałam, przeczytałam ją całkiem niedawno i naprawdę mi się ona bardzo podobała, po prostu od razu się tak naprawdę wciągnęłam, dlatego myślę, że ta pozycja jest o wiele, o wiele lepsza niż tamta książka, która była po prostu przeciętna. Nie wymagajcie od tej pozycji też nie wiadomo czego, ale naprawdę dobrze i przyjemnie mi się ją czytało. No i dalej mam książki, których jeszcze nie przeczytałam. Za głosem serca. Od tej autorki czytałam Jej wysokość P, czyli też jedyną książkę jeszcze wydaną przez tę autorkę w Polsce i jestem tej pozycji mega, mega ciekawa. Jest ona wydana pod wydawnictwem Young, to kobiece Young, czyli takie podwydawnictwo, więc będzie to raczej młodzieżówka, ale mam nadzieję, że uda mi się ją przeczytać jeszcze w sierpniu, a jak nie, to chyba zostawię sobie ją na wrzesień. Dalej mam również Shutter Girl i po to chcę sięgnąć tak naprawdę od razu, jak tylko dostałam tę książkę. Właściwie chciałam to przeczytać, jak tylko zobaczyłam, że będzie premiera tej pozycji w Polsce. Nie mogę się doczekać, aż po to sięgnę, ale wiecznie coś innego mi wpada w ręce i wiecznie muszę tą pozycję odkładać, ale tak samo, mam nadzieję, że przeczytam to w sierpniu, a jak nie, to na pewno we wrześniu to zrobię. I dalej mam Dzikie Pragnienie od Jane Crown Over. O tej autorce słyszałam dość sporo, natomiast to jest nowość od tej autorki wydana w Polsce, dlatego bardzo chcę to przeczytać. Jest to pierwszy tom serii Bracia Warner. Mam nadzieję, że ta pozycja mi się spodoba. Myślę, że w sierpniu jej nie zdążę przeczytać, ale we wrześniu już na pewno. Dalej książka, którą otrzymałam od wydawnictwa We Need Ya i mam tutaj Z ciszy od Martyny Senator. Jeśli chodzi o tę pozycję, to jeszcze jej nie przeczytałam, aczkolwiek w sierpniu udało mi się skończyć Z popiołów i muszę Wam powiedzieć, że jestem pozytywnie zaskoczona i nie spodziewałam się tego, że tak bardzo mi się ona spodoba. Więcej opowiem na pewno w podsumowaniu.
A co do tej pozycji, no to myślę, że sięgnę po nią jak najszybciej i czy tylko mi ta bohaterka, ta postać na okładce przypomina Taylor Swift. Dalej mam tutaj też Uwięziona Królowa od wydawnictwa iuvi i co do tej pozycji, to jest to drugi tom ostatniego Namsary i ja ostatni Namsara po prostu tak polecam Wam wszystkim. To jest świetna fantastyka, tak niedoceniana fantastyka i tak bardzo kocham tę pozycję. Tutaj mam tom drugi, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że jakoś średnio mnie do niej ciągnie, może dlatego, że ostatnio niezbyt ciągnie mnie do fantastyki, aczkolwiek na pewno to przeczytam. Myślę, że przed sięgnięciem po drugi tom odnowię sobie jeszcze y, tom pierwszy, czyli przeczytam go jeszcze raz i tej pozycji jestem mega, mega ciekawa i tak bardzo się cieszę, że ktoś y, wydał tę serię, ten pierwszy tom było mi dane przeczytać, to było tak dobre y, i po prostu nie mogę się teraz doczekać tego drugiego tomu, ale tak jak już wspominałam, na razie mnie do tej serii nie ciągnie, sama nawet nie wiem dlaczego. Dalej od wydawnictwa Znak otrzymałam Wojna nadejdzie jutro, żołnierz legendarnego K D W A K ostrzega. Muszę Wam powiedzieć, że po opisie z tyłu byłam mega, mega ciekawa tej pozycji i ona z opisu z tyłu wydawała się taka po prostu wow i tutaj nawet jest napisane książka, która otworzy nam oczy, aczkolwiek środek troszkę mnie rozczarował. Myślę, że to ze względu na to, że po tym opisie z tyłu nastawiałam się na jakąś szokującą pozycję, a ona aż tak szokująca nie była. Początek mi się podobał i końcówka też mi się bardzo podobała, środek już tak średniawo. Warto przeczytać, jeśli interesujecie się takimi tematami, ale nie jest to też jedna z lepszych pozycji w takim klimacie. I mam tutaj również Gdzie jesteś, Bernadette od wydawnictwa W A B. I tej książki jeszcze nie zdążyłam przeczytać, aczkolwiek wychodzi film, yy, właściwie już wyszedł, dlatego chcę ją przeczytać jak najszybciej. Mam nadzieję, że jeszcze w sierpniu, tak żeby udało mi się yy, zdążyć jeszcze na film. Mam nadzieję, że ta pozycja mi się bardzo spodoba, ponieważ yy, jestem jej mega, mega ciekawa i opis z tyłu również zachęca. Dalej kupiłam również Moje serce w dwóch światach od Jojo Moyes, czyli trzeci tom serii Zanim się pojawiłeś. Ja pierwszą i drugą część czytałam, natomiast do tej trzeciej nie mogę się zabrać, nie wiem dlaczego, może dlatego, że te poprzednie dwa tak średnio mi się podobały i jakoś nie wspominam ich dobrze, natomiast stwierdziłam, że skoro już mam ten trzeci tom, no to wypadałoby go przeczytać jak najszybciej, ale nie wiem, czy w sierpniu to zrobię, bo kompletnie mnie do tej książki nie ciągnie. Dalej kupiłam również Nigdy i na zawsze od Ann Brashares. Ja od tej autorki czytałam Tu i teraz i mi się bardzo podobało, dlatego sięgnęłam po tę pozycję, właściwie kupiłam tę pozycję, żeby przekonać się, czy ta pozycja też podoba mi się tak bardzo jak tamta książka. Ja bardzo polubiłam styl pisania tej autorki, więc mam nadzieję, że lektura tej książki będzie naprawdę przyjemna. Dalej mam także Miłość, która przełamała świat. O tej książce trochę słyszałam, bardzo mnie e, intryguje opis z tyłu. Mam nadzieję, że to będzie coś, nie wiem, może w stylu Listów do Utraconej, czy Drugiego Bicia Serca, czy Indeksu Szczęścia Juniper Lemon. Wiecie, te wszystkie młodzieżówki, które bardzo mi się podobały, które bardzo polecam i które są bardzo niedoceniane.
Więc mam nadzieję, że to również mi się tak bardzo spodoba. Dalej mam również Słuchaj swojego serca od Kasie West. I od tej autorki ostatnio czytam dość sporo ze względu na to, że jej styl pisania, te książki są tak dobre, tak przyjemnie się je czyta, tak świetnych bohaterów tutaj y, autorka potrafi wykreować, że stwierdziłam, dobra, ja muszę zakupić sobie zapas tych książek i postanowiłam y, kupić Słuchaj swojego serca. Zobaczymy, jak z tą książką. Mam nadzieję, że uda mi się przeczytać ją jeszcze w sierpniu. Nie, nie uda mi się jej przeczytać w sierpniu, ale na wrzesień sobie zostawię wszystkie te letnie książki ze względu na to, że we wrześniu mam jeszcze wakacje, więc jeszcze ten klimat wakacji będę sobie robić. Przedostatnią książką jest Mirror Mirror od Cary Delevingne. No i to jest ta książka, o której przy okazji premiery było dość głośno, natomiast teraz y, ucichło. Ja w końcu postanowiłam kupić tę książkę ze względu na to, że bardzo mnie ona intryguje od samej premiery właściwie i od samej premiery chcę ją przeczytać. Mam nadzieję, że mi się ona spodoba, ale zobaczymy, jak będzie, bo raczej nastawiam się na dość przeciętną pozycję, bo nie wiem, jak to się sprawdzi w przypadku tego, kiedy modelka pisze książkę, a chociaż wydaje mi się, że ta Rowan Coleman, który jest tutaj takim mini druczkiem, jeszcze szary na szarym tle, żeby nie było widać, to wydaje mi się, że właśnie ta osoba pisała większość, ale zobaczymy. I ostatnia książka, którą kupiłam, jest bez parabenów. I muszę Wam powiedzieć, że ja kilka lat temu bardzo interesowałam się składami zarówno żywności czy kosmetyków i ta wiedza wciąż siedzi w mojej głowie, aczkolwiek jest ona przysypana inną wiedzą, dlatego mam nadzieję, że ta książka odkopie tę moją wiedzę, która wiem, że tam w mojej głowie wciąż jest, a jeśli nie, to mam nadzieję, że przynajmniej dowiem się czegoś nowego, zobaczymy, jak mi się ta pozycja spodoba. Ja już ją sobie wertowałam i muszę Wam powiedzieć, że mnie bardzo intryguje ta pozycja, więc zobaczymy, przeczytam i dam Wam znać. I to by było na tyle w tym book haulu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, jeśli chcecie więcej takich filmików, to subskrybujcie, żeby być bardziej na bieżąco, już nie przegapić żadnych nowych filmików właśnie z tej serii książkowej. W komentarzu na dole możecie napisać, jakie książki y, kupiliście w ostatnim czasie i jeśli kupiliście coś, co Wam pokazałam, to możecie również o tym napisać w komentarzu na dole. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. W opisie na dole będziecie mieć linki do wszystkich moich social media. Serdecznie zapraszam, żeby być bardziej na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!